Titanic już złożony, ale cofnijmy się trochę w czasie. Witam Was serdecznie w odcinku, w którym spełnia się moje marzenie i to się spełnia dzięki Wam. Moi drodzy, za chwilę rozpoczynam livestream, na którym będę układał całego tego Titanica. Wziąłem sobie za cel, że ułożę go naraz. Trochę ponad miesiąc temu był to największy zestaw Lego na świecie. Mam przygotowaną yerbę. Spędzę tutaj całą noc, no bo zaczynam tego streama o godzinie 20, czyli za 15 minut. Rozpocznij nagrywanie, rozpocznij stream. Halo, halo, drodzy widzowie, czy już mnie słyszycie? Jeszcze mnie nie widzicie. Ach, witam serdecznie, bez zbędnego przedłużania. Trzy pudełka. No i zabieramy się za pudło numer 1. Mamy kopertę. Książka numer 1 z instrukcją. Chcecie wiedzieć, ile tu jest elementów? To jest tylko i wyłącznie 1/3, moi drodzy. Szczerze? Spodziewałem się <laughs> więcej. Pierwszy raz w życiu na przestrzeni wszystkich zestawów, które posiadam, a mam ich już w zasadzie 50 sztuk, jeśli się nie mylę, to pierwszy raz zdarzyło mi się, że jest problem z elementami. Mam taki element, jak tutaj widzicie, nazwijmy go elementem lewym. Powinienem mieć dwa takie lewe i dwa elementy, jakby ich odbicie, a mam wszystkie cztery dokładnie takie same. Na szczęście jest to element pokładu samej góry, więc mogę to zostawić, nie muszę tego zabudowywać. No i miejmy nadzieję, że gdzieś na przestrzeni wszystkich innych worków będzie analogicznie odwrotna pomyłka, czyli zamiast dwóch lewych będą dwa prawe i to podmienię. Jeśli nie, będę musiał zgłosić się do Lego i poprosić o wysłanie poprawnych elementów. Uwaga! Teraz się zwracam do Was na YouTubie. Mamy złożoną 1/3 naszego Titanica. Obracamy go teraz, wkładamy podpórki, no bo on nie stoi byle jak, on stoi pięknie na nogach. Tadam! Pokazuję go zarówno tutaj do widzów na YouTubie i pokazuję go Wam do widzów na streamie. Piękny. 1/3 za nami. Zajęło nam to 4 godziny i 40 minut. Niecałe 5 godzin, 1/3 statku za nami, a teraz karton numer 2, myślę, że najobszerniejszy. Drugi etap po, uwaga, 8 godzin 40 minut, czyli 4 godziny 40 składałem pierwszy z trzech, 4 godziny składałem drugi, środkowy segment. Zsuwamy sobie te dwa elementy i teraz bierzemy ten element połączony. Patrzcie, jakie to jest ogromne. To jest dopiero, to są 2/3. Da się go unieść. Fajnie. 8 godzin 40 minut za mną, 4:40 na zegarku. Szczerze, nie czuję się zmęczony. Układamy dalej.
Nakręćmy to sobie. I mamy, moi drodzy, mamy to. Ja pierdzielę, 13,5 godziny. Nie myślałem w ogóle, że tak krótko mi to zajmie. Ja strzelałem, że to będzie jakieś 18 godzin. Wow, naprawdę mega mocny czas. Wspaniały jest ten statek, ale zanim nagram wam coś więcej na jego temat, to idę spać. Poszło naprawdę świetnie. Wow. Świetny. No i jak widzicie, cały statek stoi już złożony. Moja walka nie była zbyt długa. Spodziewałem się, że będę składał go dużo, dużo dłużej, szczególnie, że w internecie podają, że czas składania takiego modelu to jest około 25-26 godzin, ale myślę, że to dla osób, które naprawdę w ogóle się nie spieszą. Nie jestem za to pozytywnie zaskoczony, ponieważ na YouTubie jest film ze starym już rekordem Guinnessa w ułożeniu Titanica i wynosił on 14 godzin. Ja zrobiłem to w 13,5, także gdybym ułożył go około rok, półtora wcześniej, to byłbym rekordzistą Guinnessa. No ale trudno, nie wiedziałem wtedy, że aż tak szybko może mi pójść układanie takiego potwora. A zacznijmy od takich podstaw. 9900 elementów. Niewątpliwie największy zestaw LEGO w mojej kolekcji. Jest to drugi największy zestaw na świecie. Jest jeszcze mapa świata, ona ma więcej elementów, ale kto by to liczył, tam są tylko takie małe pyrtki. Półtora miesiąca temu wyszła wieża Eiffla, jest ona większa od Titanica, ale kurde, no spójrzcie na to dzieło. Naprawdę, to, że on już nie ma miana największego na świecie, nic nie zmienia. To jest po prostu jeden z największych. Ogromny i przepiękny zestaw, który dzięki Wam jest już w mojej kolekcji. Ze względu na skalę tego zestawu chciałbym powiedzieć Wam o nim coś więcej i aż przypominają mi się stare czasy recenzowania, a nigdy nie sądziłem, że będę robił tego typu odcinek o LEGO, no ale spójrzcie na to cudo. Jak tutaj nie poświęcić mu osobnego odcinka? Na pewno problemem, a jednocześnie też plusem tego zestawu jest jego rozmiar. Teraz widzicie złożonego Titanica, który no nawet nie mieści mi się w kadrze. A to dlatego, że ma on 16 cm szerokości, 44 cm wysokości w najwyższym punkcie i aż 135 cm długości. No i niewątpliwie jest to plus, że ten zestaw jest tak duży, bo kto nie chciałby takiego ogromnego Titanica w domu, ale jest też minus, bo jak tutaj przechować tą bestię? Na to projektanci LEGO znaleźli radę, ponieważ wyciągając dwa specjalne elementy i rozpinając sznureczek na górze, możemy nasz model rozdzielić na trzy osobne segmenty. Pamiętajcie jednak, że o ile same segmenty robią się wtedy krótsze i łatwiej je przechować w tym jednym wymiarze, to nadal pozostaje nam wysokość. Dziób, jak i rufa mają ze sobą maszt. I ten maszt osiąga wysokość 44 cm, No i na przykład u mnie okazało się, że szafka, na której dotychczas trzymałem Lego, jest po prostu za niska. Ten Titanic się tam nie mieści. Nawet po rozłączeniu po prostu nie jestem w stanie zmieścić go na półce ze względu na jego wysokość, więc przed zakupem takiego zestawu musicie naprawdę dobrze się zastanowić, czy będziecie mieli odpowiednie miejsce do przechowywania go, no bo nie oszukujmy się, jaki sens miałoby przechowywanie tego Titanica bez tych masztów, tylko po to, żeby wcisnąć go na jakąś półkę. Według mnie mija się to z celem, dlatego dobrze zmierzcie sobie swoje szafki, a w ostateczności możecie wyegzekwować trochę miejsca na podłodze w pokoju. Elementy techniczne też tutaj występują, ale nie ma ich zbyt dużo i tak naprawdę ograniczają się tylko do rufy statku, tutaj gdzie umieszczone są silniki. A jedyne co możemy zrobić, czym możemy pokręcić, żeby coś się zadziało, to małe wirniki, które obsługiwane są przez silniki właśnie tutaj od wewnątrz statku. Chociaż plusem jest to, że same te silniki można wyjąć i przyjrzeć się im z bliska, więc zawsze to dodatkowa dawka wiedzy na temat modelu. Na tyle statku znajdziemy też takie ruchome skrzydełko, płetwę, w sumie nie znam oficjalnej nomenklatury, ale to jest ten taki sterujący element, który sprawia, że nasz statek skręca. Najważniejsze jednak jest tutaj oddanie szczegółów całego modelu i nie oszukujmy się, żeby zrobić taki model w tak dokładnej skali, z oddaniem takich małych szczegółów, po prostu nie dało się tutaj więcej wcisnąć, ponieważ ten model jest naprawdę porządnie upchany. Złożenie zestawu z powrotem do kupy jest naprawdę proste i przyznaję, że tak prezentuje się on po prostu najlepiej. Teraz tak mocno recenzencko chciałbym powiedzieć Wam co nieco na temat tego zestawu, czy warto się nad czymś takim zastanawiać, czy warto takiego Titanica kupić i dlaczego to mi się tutaj odbiło. Powiem Wam o paru najważniejszych plusach i minusach tego zestawu. Niektóre będą się pokrywały, tak jak już powiedziałem o wielkości. Jest to niewątpliwie plus, no bo wow, to się po prostu prezentuje świetnie. Ale jest to też minus, bo nie do końca mamy gdzie go przechowywać. Można go przechowywać w segmentach, ale nie prezentuje się on tak dobrze podzielony na trzy części. Zresztą, jak dobrze wiemy, oryginalny Titanic złamał się na pół, a przynajmniej tak było w filmie, więc po co komu Titanic w trzech częściach? Plusy na 100% będzie to wygląd, no bo wygląda on prześlicznie. Nie ma tu żadnej naklejki, wszystko jest nadrukowane, chociaż też nawet tych elementów z drukami nie ma zbyt wiele, także wielki plus, że tutaj tych naklejek nie ma. W zasadzie samych druków też nie ma za dużo. Kolejnym plusem jest fun ze składania. Obawiałem się, ponieważ była to pierwsza sytuacja w moim życiu, gdzie zrobiłem pewnego rodzaju wyzwanie. Postanowiłem, że złożę taki zestaw naraz, bez żadnych przerw. Zajęło mi to 13,5 godziny i szczerze myślałem, że będę znużony tym układaniem, że będę się nudził, że będzie się pojawiała powtarzalność. W końcu po kolei składamy podobne rzeczy w środku, ale okazało się, że wcale tak nie było i przez te 13,5 godziny naprawdę z dużym zainteresowaniem tego Titanica składałem. Nie pojawiła się tutaj monotonia, nie było też momentów w składaniu, które byłyby po prostu upierdliwe, a w paru zestawach, a złożyłem ich już ponad 40, zdarzały się takie rzeczy, które dawały w kość. Czy to przez niewygodne dopasowanie elementów, wkładanie czegoś w niewygodne miejsca. Tutaj takich sytuacji nie było.
I bez dwóch zdań, plusem tego Titanica, szczególnie dla kolekcjonerów, jest po prostu fakt jego ekskluzywności. To nie jest zestaw, który jest dostępny od tak. Nawet jeśli zbierzecie horrendalną sumę pieniędzy, ponieważ taki Titanic kosztuje 3200 zł, to drugim wyzwaniem jest po prostu go kupić. Online chyba raz tylko od jego premiery widziałem, żeby ikonka na sklepie LEGO była podświetlona jako zamów. Przeważnie jest on niedostępny online, można go kupić w oficjalnych LEGO Store'ach i tylko tam, ponieważ ten zestaw nigdy nie wyszedł poza oficjalne sklepy LEGO, ale nawet w tych LEGO Store'ach kupienie Titanica to jest w zasadzie jedna wielka loteria. W niektórych miejscach potrafią z dnia na dzień sprzedać się wszystkie, które akurat trafią w dostawie. W innym LEGO Store, tak jak słyszałem na streamie, na przykład w Gdańsku, kilka sztuk po prostu od dłuższego czasu leży i czeka na swoich nabywców, więc albo macie ogromne szczęście, albo codziennie kontrolujecie sytuację, gdzie w Polsce Titaniki są dostępne, no i po prostu robicie sobie niemałą wycieczkę po to, żeby taki zestaw trafić. Albo opcja numer 3, jeśli jesteście wystarczająco szaleni, w internecie kupujecie go za 5000 od kogoś, kto go chce odsprzedać. Tej opcji nie polecam. Ale teraz co nieco o minusach, ponieważ takie minusy też tutaj zauważyłem. Pierwszy nieoczywisty minus, który Wam powiem, to jest to, co też ku mojemu zdziwieniu się stało, że ten zestaw nie trafił do mojego top 1. Jeśli ktoś by mnie teraz zapytał o mój ulubiony zestaw LEGO, to nie wskazałbym Titanica. Wiem, że to trochę szalone. Ogromny, największy prawie zestaw na świecie, tyle kasy i dla mnie nie jest ulubiony, no powiem szczerze, że nie jest. Troszkę się zdziwiłem, ale jednak są to kwestie takich osobistych gustów. Chciałbym Wam tylko zaznaczyć, jeśli przymierzacie się do zakupu takiego Titanica, miejcie świadomość, że to, że jest on ogromny, że jest taki ekskluzywny, że tyle kosztuje, może nie do końca z automatu sprawić, że będzie to Wasz ulubiony zestaw, bo tak jak mówię, to nie jest mój top 1 zestawów, na 100% jest w top 3, jednak aktualnie w top 1 cały czas jest blok ze znakiem zapytania z Super Mario, ale to przez to, że uwielbiam gry, uwielbiam easter eggi, uwielbiam nawiązania, tam tego jest pełno. To nie jest też Titanic, który ma nawiązywać do filmu. Ja sam filmu nie oglądałem, ale z tego co wiem, to dużo osób dopytywało jakieś elementy związane z filmem. Może gdyby te rzeczy się tutaj znajdowały, to wtedy ten zestaw dla wielu osób zyskałby na dodatkowej wartości, a dla takich ignorantów jak ja, którzy Titanica nie oglądali, to nie byłoby żadnej różnicy. Ważny minus to cena. I nie oszukujmy się, oczywiście ten zestaw jest warty swojej ceny. Ja uważam, że jest on warty swojej ceny. Są zestawy droższe, ale w większości zestawy są tańsze. Jednak niezależnie, czy jest warty swojej ceny, czy nie jest warty swojej ceny, 3200 zł to po prostu kupa kasy i jest to minus, bo niezależnie jak wielkimi fanami LEGO jesteśmy, wydać jednorazowo taką kwotę to jest dużo pieniędzy. Także pamiętajcie, że niezależnie od jakości tego zestawu 3200 zł to naprawdę dużo i dla mnie jest to minus, ale to jest taki minus, z którym nie da się walczyć i który jest dla każdego jasny, ponieważ kupując Titanica wiemy, ile on kosztuje i wiemy, czy jesteśmy w stanie się na to zdecydować. Nie powiem, jako byłby to minus tego zestawu, tak się akurat mnie trafiło, że Pierwszy raz spośród wszystkich zestawów, które składałem, trafiłem na błąd. Trafiłem na taki błąd, że dostałem dwa elementy, które tu nie pasują. Za to brakło mi dwóch innych elementów. To jest kwestia, którą możemy załatwić oczywiście. Wystarczy odezwać się do LEGO i odpowiednie elementy dostaniecie. Jednak chciałbym zwrócić na to uwagę, bo skoro mnie przez tyle zestawów się to nie zdarzyło, zdarzyło się akurat w Titaniku, to też jest przykład na to, że drogi i duży zestaw nie musi oznaczać, że tym bardziej będzie idealnie. W moim wypadku jest to najdroższy, największy zestaw, a jest to jednocześnie jedyny zestaw, w którym trafił mi się jakiś błąd. Podejrzewam, że można to rozpatrywać w taki sposób, że im więcej elementów, tym większa szansa, że akurat jakiś z tych elementów po prostu będzie błędny. Miejcie to na uwadze, że i takie rzeczy w LEGO mogą się zdarzyć. I teraz już nie przedłużając. Jest to niewątpliwie wyjątkowy zestaw i strasznie się cieszę, że go posiadam. Jako fan LEGO jest to takie małe, nawet nie małe, to jest ogromne spełnienie marzeń związanych z posiadanymi modelami i za to dziękuję Wam, widzowie, ponieważ to na live streamach właśnie od w zasadzie półtora roku wszystkie donaty, które wysyłaliście do mnie, uzupełniały nam cel, którym było właśnie kupno takiego Titanica. I to się udało dzięki Wam, więc tak naprawdę ten Titanic formalnie należy do Was i zawsze będę o tym pamiętał i zawsze będę to powtarzał, że to jest Titanic na dobrą sprawę moich widzów. Nie będę procentowego przydziału liczył, kto dał więcej, kto dał mniej, ale tak czy inaczej Wam dziękuję, dlatego też powstał ten film, żeby nie zostawiać Was tylko z livestreamem, żeby zostawić po sobie coś więcej, a może to jakieś świeże otwarcie w tym nowym roku właśnie tematów związanych z klockami LEGO. Może nie tylko streamy, ale również inne filmy około tematyczne związane z LEGO będą się na tym kanale pojawiały, ponieważ jest to niewątpliwie jedna z największych moich pasji, a ja lubię swoimi pasjami się z Wami dzielić i dalej Was nimi zarażać. Raz jeszcze dziękuję Wam za to, że ten gigant tutaj przede mną stoi. Zaraz go rozkładam na trzy segmenty, wraca na swoją półkę, jedyne miejsce, gdzie się mieści. A ja kończę ten film. Zachęcam Was do śledzenia mojego kanału. Jeśli lubicie LEGO, to te tematy związane z LEGO będą pewnie się pojawiały częściej. Dodatkowo robię też streamy, gdzie zestawy składam, więc wszystkie te streamy możecie nadrobić. Na kanale jest publiczna playlista, w której są zapisy wszystkich live streamów związanych z układaniem LEGO, więc nic straconego, możecie jeszcze to nadrobić. No i oczywiście, tak jak mówiłem, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z kolejnymi zestawami, które będę składał, żeby móc być z nami na żywo, porozmawiać i wspólnie spędzić czas przy składaniu LEGO. No i cóż, a my odpływamy w tym czasie. Nie sprawdzałem, czy pływa. Nie pływa, wierzcie mi. I góry lodowej też niestety nie mam, ale wszystko w swoim czasie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!